Zdecydowałem się na plastykę powiek ze względów czysto estetycznych. Przez cały czas miałem wrażenie, że jestem smutny, zmęczony, obolały. W pewnym wieku, po 50, okazuje się, że tak naprawdę już nie mamy wpływu na grawitację i na pewne efekty starzenia się. Kiedy jeszcze zaczęli znajomi przez cały czas mnie pytać o to, czy faktycznie jestem zmęczony, czy coś się ze mną dzieje, czy może jakaś dotknęła mnie choroba. W związku z czym uznałem, że już jest czas na to, żeby coś z tym fantem zrobić. Dowiedziałem się o klinice Tesoro Clinic, doktorze Czaku, i postanowiłem zasięgnąć więcej informacji na ten temat. Przyjechałem na spotkanie, dowiedziałem się, jak wygląda zabieg, w jaki sposób jest przeprowadzany. Musiałem niestety trochę odczekać, żeby się zdecydować i podjąć decyzję, natomiast paru moich znajomych, szczególnie kobiety oczywiście, ale również paru mężczyzn, dokonało takiego zabiegu wcześniej. Głównie to były powieki górne i byli bardzo z tego efektu zadowoleni. Ja natomiast, widząc u nich różnicę między stanem, który był poprzednio, a po zabiegu, zdecydowałem się bardzo szybko na to, żeby umówić się na spotkanie i przeprowadzić właśnie podobny zabieg. Odnośnie samego zabiegu, proszę naprawdę się nie obawiać, ja byłem miło zaskoczony, przyjechałem na określoną godzinę, umówioną, wszystko było przygotowane, dostałem znieczulenie miejscowe. Zabieg kompletnie jest bezbolesny. Trwa około godziny, półtorej, w zależności oczywiście od tego, jak wyglądają powieki, czy też górne, czy dolne. U mnie były robione i górne, a po roku czasu były robione również dolne. Byłem zadowolony, nawet po zabiegu wsiadłem w samochód, pojechałem do domu, czego mi nie wolno było oczywiście robić, i dopiero po paru godzinach te powieki zaczęły mnie leciutko gdzieś tam pobolewać. Natomiast kompletnie nie było z tym żadnego problemu. Wręcz na drugi dzień pojechałem do pracy, oczywiście założyłem okulary, gdyż mam wadę wzroku. Założyłem okulary też z innych przyczyn, czysto estetycznych, żeby nie było widać, że mam jakieś szwy na oczach. Natomiast kompletnie mogłem pojechać, wsiąść w samochód, pojechać do pracy. Po tygodniu były zdjęte szwy i naprawdę było widać różnicę w efekcie sprzed zabiegu i po. Co byłem miło zaskoczony samą sytuacją, bałem się, że rekonwalescencja będzie trwała dużo dłużej. Natomiast zabieg sam naprawdę polecam, kompletnie bezbolesny. W trakcie zabiegu człowiek czuje się naprawdę komfortowo i spokojnie. Doktor przez cały czas prowadzi konwersację, zapomina się o tym, gdzie się jest i w którym miejscu. Czas mija naprawdę bardzo szybko. Po godzinie, po półtorej jest się już kompletnie po zabiegu. Polecam bardzo mocno i gorąco zabieg powiek górnych i dolnych, plastykę powiek górnych i dolnych. Wcześniej wstrzymywałem się dość długo z tym, dlatego że nie powinno się tak naprawdę do końca czytać informacji, które się odbywają na internecie. Tam są skrajne rzeczy, bywają. Wśród moich znajomych, jak również osób, które robiły tego typu zabiegi, czy górne powieki, czy dolne, nigdy nie słyszałem od żadnego z nich o różnych drastycznych sytuacjach, które wyglądałyby źle. Bałem się tego, że nie wiem, że powieka będzie mi się nie domykała albo że nie będą symetryczne. Jak widać i u mnie, i wśród moich znajomych naprawdę zabiegi te wypadły bardzo dobrze. Gorąco polecam. Twarz całkowicie mi zmieniła mój wyraz, przynajmniej ja się czuję dużo młodziej, efektywniej. Przy rozmowie ze znajomymi, z ludźmi z pracy albo z kontrahentami, naprawdę ludzie zwracają nawzajem, ja również zwracam uwagę na wygląd oczu, na wygląd twarzy. Twarz wygląda całkowicie inaczej, młodziej, promiennej, nie jest zmęczona, nie jest zgorzkniała, przygnębiona, nabiera blasku i bez względu na to, co ma się w głowie, jaki ma się charakter, jednak nie ma się wpływu na to, jak wyglądają oczy w tym momencie. W związku z czym uważam, że zabieg naprawdę jest godny polecenia i to w każdym wieku, nie tylko dla osób starszych, ale również dla młodych, które mają problemy z powiekami opadającymi górnymi, tudzież workami pod oczami. Polecam gorąco doktora Wojciecha Czaka, jak i klinikę Tesoro Clinic.